Państwa, zaczynamy licytację od tak zwanej trójki bliskiej, a Krzysiek chodził do, do matfizu, także zapraszamy pana profesora Nowaka ze skarbem. Dobrze. Pan profesor Nowak, dwie kultowe, dwa kultowe rekwizyty używane, nieodłącznie związane ze Staszicem. Pierwszy rekwizyt pamiętający czasy, kiedy jeszcze to, to liceum było męskim liceum i osobę, która była jedyną, jedyną kobietą nauczycielką, która, która uczyła w tej, w tej szkole, czyli Państwo wiedzą kto, chociaż nie pamiętają. Profesor Warzewska. Tak jest. Jeszcze chciał dyrektor dopowiedzieć.
Tutaj to jest tak zwany pogański miecz, który można zobaczyć też na zdjęciu razem z panią profesor Warzewską. Zdjęcie jest na schodach wystawione tam, prawda, na jedno z pierwszych zdjęć. Profesor Warzewska używała tej kierki w zasadzie chyba cały czas. Ona z nią chodziła pod pachą, prawda, po korytarzu i potem tam też w czasie lekcji też również, prawda, nie tylko, nie tylko jako rekwizyt korytarzowy, ale również jako rekwizyt taki tablicowy. On się nie zmienił, znaczy jest bez renowacji jakiejkolwiek, prawda, widać, że jest zużyty, ma swoje lata.
Zmieniła się szkoła, bo już niewiele sal jest, gdzie używamy kredy, a to pamięta za przeszłych czasów, gdzie kreda była podstawą, ale kąty zachowało. Także widać. Proszę Państwa, nasz, nasza, nasza działka licytowania dziesięć złotych. Cóż to dziesięć złotych, ale świetnie. Czyli zaczynamy. Panie profesorze, od ilu?
Może sto złotych.
Złotych. Także sto złotych. Historia po raz pierwszy sto złotych. Kto da więcej? sto dziesięć. Kto da więcej? Proszę. Tak, tak, kartą można płacić, można przelewać, przelewać blikiem. Tutaj też jest te wejście, ale my dopilnujemy, żeby to tam trafiło, bo jednak profesor Warzewska też z nami jest i duch utrzymuje się jej. Ona by też to wspierała, także na pewno będziemy, możemy też... Czyli pani profesor, pani profesor ile proponuje?
Głos ludu, głos. Tak, czyli sto dziesięć było, sto dziesięć. Proszę Państwa. O, kto? czterysta, no, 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 Natalia, no to, to jest... A, ja już myślałem czterysta, ale z pewnością dojdziemy sto dwadzieścia, dobrze. To jest po prostu objaw y, długiej pracy w szkolnictwie i trudnych warunków. Także mamy sto dwadzieścia. Kto z Państwa?
sto trzydzieści.
sto trzydzieści. sto czterdzieści. Kto z Państwa?
pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. sto sześćdziesiąt. sto siedemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt. Już blisko, już blisko, prawie dwieście lat Staszic ma, no to dajemy te dwieście, dwieście. Ile? dwieście, świetnie. Do dwustu na pewno dotrwamy, ten budynek wytrzyma i więcej. To na pewno. To dwieście na dobry początek.
dwieście dziesięć.
dwieście dziesięć, super. To już to, no proszę Państwa. dwieście dwadzieścia. Natalia. dwieście trzydzieści. No to, to już, to teraz matematycy, którzy są, liczą, co to za, co to będzie za rok za dwieście trzydzieści, znaczy skomplikuję, bo sto pięćdziesiąt plus osiemdziesiąt trzeba dodać, cóż to będzie za rocznik. Profesor Nowak to skontroluje i czy to jest, czyli kto z Państwa?
dwieście czterdzieści.
dwieście czterdzieści, super. dwieście pięćdziesiąt. Super jest, idziemy, idziemy.
dwieście sześćdziesiąt.
dwieście sześćdziesiąt. A czy to tutaj, któż to licytuje tam, które klasy indywidualnie, czy wspólnota, czy, czy jak to było? Natalię znam, a...
Druga A.
Druga A, czyli druga A z, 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 z.
I czwarta A.
Czyli czwarta A teraz. Czwarta A z, dru-, z drugą A, super. E, kto da więcej, proszę Państwa? Borys? dwieście? dwieście osiemdziesiąt. Kto z Państwa? trzysta. O, to już prawie do, to już do takiej... No, kto? Teraz jest możliwość. trzysta dziesięć, kto z Państwa?
trzysta dwadzieścia.
trzysta dwadzieścia. trzysta dwadzieścia po raz drugi. trzysta czterdzieści. trzysta czterdzieści po raz pierwszy. trzysta sześćdziesiąt. trzysta trzysta siedemdziesiąt.
trzysta siedemdziesiąt.
trzysta siedemdziesiąt po raz. trzysta osiemdziesiąt. Super, to wsparcie wielkie. trzysta osiemdziesiąt. Pamiętajmy, że licytujemy dla Krzyśka, dla naszego kolegi, która tutaj w tych murach był i chodził też do matfizu, także nie tylko matfiz, ale biolchem też się włącza. Co tam dajemy? czterysta. No i pięknie. No i czterysta to już jest, panie profesorze, godne, nie? Tak to jest. Warto uczyć w takiej szkole, gdzie czterysta takie narzędzie dają.
Dobrze, czterysta, no to co? czterysta po raz drugi, będzie jeszcze... Ile? czterysta dziesięć. Absolwent. Czte-, Mata. czterysta dziesięć. czterysta dwadzieścia. czterysta dwadzieścia po raz drugi. No to idziemy pięćset. No to co, jak tam? pięćset dziesięć. sześćset. O, ho, ho. Nie przypominam sobie tego absolwenta, ale to jest z racji, tak? Mieliśmy okazję. Pani profesor, tak jest, no to... To jednak odpowiedzialność, empatia istnieje w tych rocznikach, bez jak we wszystkich, także, e, czyli sześćset. sześćset pięćdziesiąt. Tak jest, sześćset pięćdziesiąt po raz drugi. sześćset pięćdziesiąt sprzedane, zapraszamy. Zapraszamy. Super, gratulujemy. E, tutaj zdjęcie szczególne, jeszcze dodatkowo do tej, do tej licytacji. Jedyne zdjęcie niepowtarzalne, już nie będzie powtórki. Chyba że kiedyś dacie coś jeszcze. Super. Dziękujemy wszystkim, którzy licytowali. Patrzcie. Dziękujemy. A teraz, a teraz przed nami z drewnianych, z drewnianych ważnych rekwizytów, bardzo ważnych rekwizytów. To nie jest zwykły wskaźnik, jak Państwo powiedzą. To jest, to jest baseball. Zapraszamy panią profesor. Jest pani profesor, zapraszamy pani profesor. Cóż to było? Ja dzisiaj sobie pomyślałem, że na mapie to tam się to u góry wskazywało. Za u góry to wiecie Państwo. Prosimy.
Oczywiście nie ma tu, tam, lewo, prawo, tylko są kierunki.
Jako przedmiot do licytowania płytę. Jak niektórzy wiedzą, Lehman Acoustic. Lehman Acoustic. Jedyna. Nieotwierana. Już, już i nie, i nie w chmurze, i nie na Spotify.
Dzień dobry Państwu. Tak, e, przyniosłem taką płytę, bo to jest rzecz dla mnie ważna. To jest moje... Nie udało mi się jej nagrać, ja ją nagrałem, dokonałem tego, jakby odnosząc się do Twojej dzisiejszej prezentacji. To jest moje dokonanie takie e, prywatne, bo większość rzeczy tutaj jest związanych ze szkołą Ja uczę zaledwie kilkanaście lat tutaj, więc jeszcze sobie nie wypracowałem takich kultowych przedmiotów, prawda, w osiemnastce. Ale to jest, to jest mój, no nie życiowy, ale dość ważna dla mnie, dla mnie ważna rzecz. I to był też ten czas, kiedy miałem wychowawstwo w klasie, do której chodził Krzysztof. Też gdzieś tutaj, a jesteście. Właśnie, jeszcze Marcin mi się też tutaj gdzieś wcześniej przewinął. Z Marcinem też się później jeszcze spotkaliśmy chwilkę na drodze takiej muzycznej. Tak więc tak, to jest moje, moja płyta, ona już jest nie do dostania, zostało mi jeszcze dosłownie chyba trzy egzemplarze, to tak dla dzieci może. W chmurze jest, ale trzeba ją kupić, więc w sumie nie wiem, gdzie Państwo to jeszcze są w stanie jakby włożyć, bo ja osobiście już nie mam takich odtwarzaczy w domu, ale mam nadzieję, że komuś się jeszcze gdzieś tam w samochodzie się e, przyda.
Pozwolę sobie powiedzieć, wiecie Państwo, co to było radio Trójka? Trójka. Było takie radio, było tak, był, jest takie radio, wraca do czasów, kiedy było, to trochę poreklamuję, a można było w niedzielę w prime time wieczorowym posłuchać koncertu profesora, także e, tym bardziej e, wartość tej płyty i tej muzyki wzrasta. Songwriter. E, zaczynamy, zaczynamy jak to z płytami, no cóż to, artyści od stu złotych, od stu złotych, proszę Państwa. Kto, da, kto daje sto złotych? Super, sto złotych, Borys. Czekamy, czekamy. Ile? Nie słyszę, sto pięćdziesiąt, super. sto pięćdziesiąt. dwieście, Borys, super, dwieście. A i Biolchem też w wolnych chwilach między uczeniem się e, słucha muzyki, to jest dobra droga na odprężenie, a przyda wam się e, na nowej drodze życia, jak będziecie na studiach, żeby się odprężać, także tutaj trafny, trafny ruch. Borys dwieście, tak? dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, Zuzia trzysta pięćdziesiąt po raz, po raz drugi, trzysta pięćdziesiąt, czterysta propozycja. Jaka propozycja? czterysta dwadzieścia. No to, no to, no to, kto da czterysta trzydzieści, czterysta pięćdziesiąt i przed nami dalej tutaj, czyli mamy czterysta, Marcin dwadzieścia, tak? Marcin czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści, czterysta trzydzieści po raz drugi, czterysta pięćdziesiąt, Borys. czterysta sześćdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt po raz, po raz drugi, czterysta, pięćset, pięćset po raz pierwszy, pięćset po raz drugi, pięćset po raz trzeci. Zapraszamy. O. Że dziękujemy, gratulacje. Przed nami, e, przed nami licytacja ważnego, ważnego obrazu, e, który dziesięć lat temu e, też wsparł e, z podpisem Maryli Rodowicz, z autografem Maryli Rodowicz, który dziesięć lat temu Maryla Rodowicz osobiście, e, znaczy wysłała, żeby też wesprzeć osobę, która, e, która walczy z niepełnosprawnościami, z chorobą, także bardzo ważny dar, my też możemy wesprzeć. E, super. E, znacie Państwo wszyscy Marylę Rodowicz? Gracie Marylę Rodowicz? Znacie? No, każdy zna. Proszę? No to proszę. To może tutaj... Proszę bardzo, pani... Ma Maryla Rodowicz to jak Karel Gott polskiej piosenki. To Państwo wiedzą, Gotland albo jak to, no to jak to będzie, to, to wiecznie żywy. Elvis Presley wiecznie żywy, Maryla Rodowicz wiecznie żywa, a tu my mamy, yy, tu mamy.
Czy ja chciałam powiedzieć, że jest to autograf Maryli Rodowicz przekazany na aukcję mojej osobistej córki, która ma już dzisiaj osiemnaście lat. Dostałam dwa takie autografy. Jeden poszedł na licytację dziesięć lat temu. Ten poświę-, znaczy ten dajemy dla Krzyśka, również ze względów osobistych, ponieważ no, znamy, znamy jego tatę, więc nasza Martynka dzieli się w ten sposób. Więc mam nadzieję, że Państwo wylicytują dobrą kwotę.
Dziękujemy, pani profesor. Proszę zostać z nami. sto złotych za wizerunek i autograf Maryli Rodowicz. sto złotych. Świetnie. Aj, aj, aj. Tyle piosenek Państwo znają i, i na pewno wylicytujemy więcej. Kto da więcej, proszę Państwa? Kto da więcej? Borys, przy jakiej muzyce wy się bawicie? Myślicie, dobrze. To mamy sto złotych, mamy sto, sto pięćdziesiąt, super, dziękuję. sto pięćdziesiąt, dwieście, dziękujemy, dwieście za podpis, jedyny na, na jedynej tej ilustracji oprawionej, także od razu można też powiesić. dwieście złotych. Kto z Państwa da więcej? dwieście, dwieście, po raz drugi.
dwieście po raz trzeci. Borys, zapraszamy. E, e, proszę Państwa, jeszcze mamy kilka darów, rekwizytów. Ochłonąć. E, to tak, na pięćdziesiąte, pięćdziesiąta rocznica zdania matury e, odbyła się dla tych absolwentów w dwa tysiące szesnastym roku. To był ostatni rocznik męski, tak? To był ostatni rocznik w liceum, który e, nie był e, koedukacyjny, a męski rocznik. E, dlatego, że pięćdziesiąt lat to, proszę Państwa, licytacja od pięćdziesięciu złotych, tylko pełnoletni. Proszę Państwa, e, tak, e, dyrektor, e, dyrektor otrzymał też na tym spotkaniu właśnie taką pamiątkę. Tak prosimy. To jest rok, e, kończyli rocznik w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, w dwa tysiące szesnastym spotkali się pięćdziesiąt lat po maturze tu na terenie szkoły i taką pamiątkę e, sobie wydali oraz dyrektor otrzymał jako pamiątkę te, tego spotkania. pięćdziesiąt lat po maturze. Zapraszamy do licytacji. Zapraszamy ktoś z Państwa. Jak nie, to, to zawsze, bo wiem, że Państwo tak... O, prosimy, ile? sto. Super, pięćdziesiąt lat i pięćdziesiąt to już sto. Czyli spokojnie życzmy im, że sto lat po maturze i na pewno będą sto. Za ten, za ten świetny kieliszek taki upamiętniający. Naprawdę to nie jest naklejka, tylko to jest grawerowane w szkle, także wiecie, proszę Państwa, je, to nie arkorok, tylko, tylko szkło, także ważne. sto złotych po raz pierwszy, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, kto da więcej? sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, dwieście? Tak, dwieście po raz pierwszy, czyli pięćset pięćdziesiąt po raz drugi i pięć, sześćset, sześćset złotych. sześćset złotych po raz pierwszy, sześćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, sześćset pięćdziesiąt po raz drugi, tysiąc złotych, tysiąc złotych po raz drugi, tysiąc sto, tysiąc sto, mamy tysiąc sto, licytujemy, tysiąc sto, jak tam, jak tam, proszę Państwa, tysiąc sto, tysiąc sto po raz drugi, tysiąc dwieście po raz pierwszy, tysiąc dwieście po raz drugi, tysiąc, tysiąc trzysta złotych za, za kieliszek, jedyny taki kieliszek pokolenia, które pamięta maturę, gdzie w tej, w tej, w tej szkole był rocznik, ostatni rocznik męski.
Tysiąc trzysta.
Tysiąc,
Trzysta.
tysiąc trzysta po raz drugi, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta złotych za kieliszek, najdroższy kieliszek w okolicach na pewno, a nawet w powiecie, jak już tak mówić, bo w końcu jesteśmy szkołą powiatową i, no i, i, się, i się z tego szczycimy, że w powiecie tarnogórskim są takie szkoły. tysiąc pięćset było, tak? Kto tam, ile tam, ja już... Dobrze, proszę Państwa, tysiąc... Ile było? tysiąc czterysta. Po raz drugi tysiąc pięćset, tysiąc, tysiąc sześćset, tysiąc sześćset po raz drugi, tysiąc siedemset złotych po raz pierwszy, tysiąc osiemset, tysiąc osiemset po raz drugi, tysiąc, dwa tysiące, proszę Państwa, dwa tysiące.
Tysiąc pięćset. Tysiąc siedemset. Dwa tysiące.
Proszę popatrzeć, czy szklany, dotknąć, Tomek.
Dwa tysiące pięćset.
Dwa tysiące pięćset. Dwa tysiące pięćset po raz drugi. Dwa tysiące... Ile? Dwa sześćset po raz pierwszy. Dwa tysiące sześćset po raz drugi.
Trzy tysiące.
Trzy tysiące, proszę Państwa, trzy tysiące. Panie dyrektorze, będzie trzeba się skontaktować z tym rocznikiem.
Wiesz co, Michał, ja już jestem w takim stresie, że patrzę tutaj już przy tych sumach nasi muzycy wymiękli. <laughs> Ja też wymiękam powoli.
Dobrze, proszę Państwa, to nie znaczy, że kończymy licytację. My jeszcze, jeszcze spróbujemy zlicytować. Na pewno to się pojawi. Dziękuję wszystkim, którzy dali te, te dary na licytację. To jest bardzo ważne. Też mogą Państwo obserwować stronę samorządu. Jeszcze, jeszcze będziemy to licytować. Bardzo to jest ważne, ale mamy, mamy trzy tysiące, trzy tysiące, trzy tysiące po raz pierwszy, trzy tysiące po raz drugi, trzy tysiące po raz trzeci. Zapraszamy! Zapraszamy, panie dyrektorze. Dziękuję wam. Panowie.
Dzień nas gna w nowe strony zawieszony czas. Sto dat, sto spraw wciąga nas na raz.